Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Saigonu. No i co? Żegnamy się w takim bądź razie z naszym apartamentos. Teraz możecie go obejrzeć w całej okazałości. Tam piękna ona, tutaj brzydki ja, tutaj telewizor, tutaj koja, tam jest e, balkon z pralką. Nie widać, bo się przepala, jak widzę. No dobra, my lecimy. Tylko jeszcze zrobię zdjęcie tutaj pani, że kartę żeśmy ten.
Idziemy.
Zostawiamy karty. E, zostawiamy apartament, to już jest zrobiony, to już jest zrobiony tutaj na filmie, więc nie ma problemu. Nagrywamy, pokazujemy, żeby nie było problemu, że potem coś nam tutaj, pieniądze z Dubaju zostały w Dubaju. Wszystko jest. Pieniądze z Dubaju zostały w Dubaju. Raz żeśmy nie nagrali i się zobacz co stało. Dobra, wychodzimy. My jak zamkniemy, to już będzie zamknięte.
Idziemy.
Już będzie po robocie. Także musimy to ostrożnie. Tak? Decyzja? Wychodzimy?
No tak, nic nie ma, nic nie ma.
Idziemy. Patrzcie, kierowniczka jak zapakowana.
Znowu ciężko, znowu nie wiem skąd.
Kierowni... <laughs> Kierowniczka ma sprzęt załadowany, także idziemy spokojnie, idziemy powolutku. Thank you, goodbye, bye. Tak jest, tutaj panie szykują. No bo tu oprócz tego, że ludzie mieszkają normalnie, jak zwykli obywatele, to jeszcze ży- życie jest normalne, ale tutaj na naszym piętrze chyba z pięć tych jest, nie? Do wynajęcia.
No sporo.
Z pięć, z pięć, z pięć, dobra. No to my lecimy, numer ten, a możemy windą zjechać bez kart.
Sporo, sporo. Możemy, tak, tak.
Tak, bo o, z budynku bez karty, ale nie wjedziesz do góry i nie wejdziesz bez karty.
I wyjść yy, z wieżowca. Mhm.
No to dobra, to lecimy.
Jakiś tam piesek szczeka, ścieka piesek.
No i jak widzicie, tutaj plac zabaw, pełno dzieci w cieniu, ładnie umiejscowione, a my opuszczamy już ten apartament. Fajnie było, co?
Fajnie. Lubię te okolice.
Tak, bardzo nam szybko też minął tutaj czas. To było pięć nocy.
Mhm.
I bardzo szybko nam to wszystko minęło, także my teraz już e, idziemy w kierunku autobusu. E, jedziemy czterdzieści minut autobusikiem. Tam potem musimy poczekać około czterdzieści minut do godzinki. No i potem mamy jeszcze przed sobą e, dwie godziny busem.
Dwie godziny kolejne. Tam jest około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów stąd.
Zobaczymy. Tak jest. I słuchajcie, to jest tak, że mieliśmy tam jakieś małe problemy, bo zamówiliśmy oczywiście przez One to Go, e, przez taką aplikację i baba do nas pisze następnego dnia dopiero rano, że e, biletów nie ma, e, ten może nam zaproponować bilety na inną godzinę.
Na inną godzinę.
No to myśmy się oczywiście zgodzili, bo tam dwadzieścia minut różnicy, co za problem, no ale teraz zmienili nam też miejsce, zmienili nam też e, czas odjazdu, miejsce odjazdu, no po prostu pozmieniali wszystko. Więc e, musimy lecieć, zobaczyć, jak to wygląda. Tam już byliśmy przygotowani, wszystko wiedzieliśmy. No dobra, ale to nie ma znaczenia. Jak to mówią, tak jest.
Tak czy siak damy radę, spokojnie.
Do odważnych świat należy, a przede wszystkim trzeba być przygotowanym w podróży na takie rzeczy.
Na różne zmiany.
Dokładnie. Wszystko się może zmienić. Martynka jak zwykle ma dwa, trzy słowa wrzuca, ale zobaczcie, jakie perły. Tak jest. Masz rację. A nie, to ja mówię masz rację. Ona nie mówi masz rację. Ona mówi coś i po prostu tak jest. A dlaczego tak jest? No, bo ona zawsze ma rację.
Tak jest. I teraz będzie, czy będzie nas tu samochód rozjeżdżał? Tak, tak jest. Będzie nas rozjeżdżał. Wychodzimy na tą główną ulicę do lotniska. W prawo tutaj, gdybyśmy poszli, to byśmy pojechali do lotniska. No ale my nie w prawo, tylko niestety w lewo. Do tego przejścia dla pieszych, które już widzieliście, które widzieliście, bo to jest to przejście koło tej fontanny. No to do zobaczenia z trasy. Zobaczcie, nie można tutaj przejść w żaden sposób, ponieważ wszystko jest rozkopane. No ale pani tutaj sobie jeszcze usiadła. Usiadła sobie pani tutaj z tymi właśnie warzywkami, z tymi właśnie tutaj orzeszkami. Dlaczego? No bo wszyscy, którzy kupują, przyjeżdżają tutaj na skuterach. I to nie jest tak, że ona to robi specjalnie, jej tu po prostu raz, że w cieniu, dwa, wygodnie, bo podjeżdżają skuterem i biorą e, zakupy ze skutera nie schodząc, a więc wygodnie też dla klienta. A pamiętajcie, zawsze frontem do klienta. Czy ja tu przeskoczę? Przeskoczę, przeskoczę. Czy mnie ktoś nie przeskoczy? To zobaczymy zaraz. My tu skręcamy w prawo. No to próbujemy szczęścia. Próbujemy szczęścia, żeby tutaj sobie spokojnie przejść. Stąd panie, idźcie, drugie panie, spokojnie idź. No i proszę bardzo, oczyszczenie baseniku. Jak widzieliście, przez drogę można przejść w jakiś sposób delikatny, po cichutku, powolutku. No i teraz jeszcze druga szansa na to, że cię trafią. <laughs> Dobra, spróbujmy i tutaj. No i co, myślisz, że cię puści? W żadnym wypadku. W żadnym wypadku. No przecież ty jesteś tylko pieszym. Ty jesteś tylko pieszym, no i co robisz, kolego? No właśnie, ty jesteś tylko pieszym. <laughs> Dzięki, dzięki, że trąbisz, ale kolego mógłbyś stanąć, bo to chodziło o to, żebyś się zatrzymał, a nie o to, żebyś sobie trąbił. Machają jeszcze, myślą, że ja idę z tobą i machamy im. Nie, my się, kochani, bronimy, żebyście nas nie przejechali. No i zobaczcie, jaki dzban z wodą i normalnie kubki plastikowe. Widzieliśmy, jak parę osób brało wodę w takim miejscu. Tylko zastanawiam się, czy to było tak, że oni to biorą za darmożkę w ramach, jak gdyby, nie wiem, tego napij się człowieku, bo gorąco jest. No bo to naprawdę jest gorąco i wodę ze sobą trzeba nosić. Czy to jest po prostu kup se wodę. No ale to już się nie dowiemy w tym miejscu, zobaczymy w następnych. Lecimy. Przyszedł pan i powiedział do nas, okej, okej, okej. Czyli okej, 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 czyli my lecimy. Jak lecimy, no to lecimy. A gdzie nasze rzeczy? Wsadzimy do tyłu?
A, dobra. Dobra, dobra, to daj mi ten plecak, Martynka. Daj mi plecak. Wchodź do środka. Co, to trzeba jakoś przesunąć? To się do... A tędy dookoła. Do środkiem, środkiem, środkiem.
Aha, dobra, dobra.
Aha. Środkiem, środkiem, środkiem. Tam pan tutaj ładuje, ale powiem wam, że ole, jaki piękny wóz. Kochanie, weźmiesz ten? Trzymaj, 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 dobra. Ole, jaki wóz. Okej, dobra, to tutaj pan mi zabierze. Hello.
Hello. Yeah.
Ole, dobra, to wychodź, wychodź. Najpierw kolegę wypuścimy.
Ok, bye bye.
Thank you, bye bye.
Ủa bao nhiêu thôi à?
No i zobaczcie, co tu się dzieje, ty. Ole kurwa, jaki... Ale jaki wypas.
Daniel, ale tylko mam jeszcze takie pytanie ten, czy nam będzie to wygodnie?
No. Czy nam będzie wygodnie? Trudno mi powiedzieć, kochanie. Powiem ci, że ja nie mam pojęcia.
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Czy będzie nam wygodnie?
Tak. Bo, bo tak, położył rzeczy na, z tyłu wszystkie, czyli z tyłu nikt nie usiądzie.
Dlaczego miałoby nam być niewygodnie? No. No nie. Tutaj mamy do wytarcia się,
Koło nas może też nikt się nie zmieści.
żeby tutaj stać.
Aha.
No to cóż.
Jest jedno miejsce tylko z przodu wolne.
No to cóż, chyba jedziemy. Chyba jedziemy.
Một
Powiedz, że mamy tu nawet Wi-Fi.
Tak.
em không biết nhưng mà nó ghi là một trăm mười ba Hùng Vương, phường Nguyễn Du, tỉnh Vĩnh Long.
Jest hasło. Niesamowite, ale powiem wam tylko lampeczka. Gdyby człowiek chciał coś poczytać, to se wyłącza.
Tại vì giờ nó thành tỉnh Vĩnh Long á.
Tutaj pilocik.
Mình làm đôi khi mình đọc cái địa chỉ mình không hình dung mình sẽ mình nằm ở chỗ nào.
Nie chcę tego uruchamiać, no bo my jedziemy tylko na krótką podróż.
Żaluzje, zacienienie całego okna, jakby ci słońce raziło.
À dạ, đúng ra ví dụ như nó ghi là Hùng Vương rồi uh,
Nasze bagaże jadą normalnie lepiej od nas. <laughs>
To też wiesz, w klasie V I P bagaże.
Bến Tre rồi Vĩnh Long gì cũng được. Ấy
Słuchajcie, myśmy zapłacili za to trzynaście dolarów za dwie osoby. I mamy przejechać sto kilometrów.
ừ, đúng rồi.
No nie wiem.
Giờ nó ghi vậy mình tưởng đâu mình
Normalnie to.
Myślę, że on kogoś zabierze po drodze, bo to inaczej jest chyba niemożliwe, co?
về Vĩnh Long.
Nie wiem, ale patrzę na Wi-Fi Ben tre, czyli tak jakby on stamtąd przyjechał tu po nas, może on przywiózł tu kogoś,
Dạ. Dạ.
Tak, na pewno.
wiesz, i, yy, i ma połączony jest transport po prostu w jedną i drugą stronę.
Dạ em về lắp máy cho người ta, em lên lại liền.
No nie, dokładnie, no bo on jeździ na trasie tam i z powrotem. Myślę, że on pokonuje taką trasę dwa, trzy razy.
No to, no to dobrze, no to zabrał nas, a nie wraca na pusto.
No dokładnie. No przełożyli nam, przełożyli nam przejazd, mieliśmy jechać godzinę, pół godziny wcześniej. W sumie
Nie, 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 odwrotnie. My mieliśmy jechać, kupiliśmy na dwunastą, no, na dwunastą piętnaście.
pół godziny później.
Przełożyli nam na jedenastą czterdzieści pięć, a tak naprawdę to wyjeżdżamy <laughs> prawie o czasie.
Tu jedziemy dwunasta piętnaście. Powiem wam, że niesamowite, niesamowite, jak co tutaj się dzieje. My tam nie przepadamy za takimi rzeczami, chociaż nie jesteśmy wrogami.
Ale co, mówisz o tym luksusie?
Tak.
Od czasu do czasu po prostu przez godzinkę można pojechać.
Dwie godzinki.
Dwie godzinki można pojechać. Ostatnio jechaliśmy też właśnie w Wietnamie, jak wracaliśmy z Zatoki Halong do Hanoi, pamiętasz?
Dokładnie.
Też mieliśmy, nie? Taki V I P.
Dokładnie, ale nie taki jak ten.
Nie, nie, dalej był ciut gorszy.
<laughs> A jeszcze wam pokażę tą kuchnię, bo ja nie wiem, czy się nagrało wcześniej, bo tutaj nie było mikrofonu podpiętego. Także zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Możesz sobie kupić owoce różnego rodzaju. A tutaj pani o, losy sprzedaje. Tutaj jest kasa. Tutaj jest część barowa. Co my tu mamy? Możesz sobie wziąć fryteczki, kurczaczka, coś do picia. Proszę bardzo, pani tutaj robi kanapeczki. No właśnie, te kanapeczki, które pani tutaj robi, to takie kanapeczki są, kosztują piętnaście tysięcy. To jest po prostu naprawdę kilka złotych. Tutaj dania na gorąco. Pani tutaj zupkę robi i te gary są niesamowite. Zobaczcie, jaki to jest garnek, że ten garnek jest podzielony na raz, dwa, trzy, cztery różne części i każdy ma swoją tutaj część. Tutaj się gotuje woda, gdzie gotują, gdzie podgrzewają ryż. Tutaj jest ta zupa z tym, z ananasami, ale ona była dobra. Powiem wam, że to jest niesamowite, jak to wszystko tutaj wygląda. No i co? Ogarniają, ogarniają, ogarniają. A obsługa tu pilnuje, żeby to wszystko zostało dobrze, dobrze załatwione. Słuchajcie, to przyjechali po nas takimi dwoma skuterkami. No to co? Zabierzemy się jakoś. Ja wezmę plecak na plecy, Martynka. Plecak na plecy. Twardo. Zobaczymy, jak się zabierzemy. Ty musisz tylko jeden zabrać. Okej, to ja sobie wezmę tutaj od kolegi hełm. Taki. Muszę zdjąć taki razie czapeczkę. Dobra. Potrzymasz mi, kolego? Sekundkę. Dobra, potrzymaj, potrzymaj. Ja sobie tutaj tak myślałem, że tak przyjedziemy. <laughs> No, powiem ci, że jakieś miałem takie przeczucie, że tak to będzie wyglądało.
Czy jesteśmy w stanie jechać tymi skuterami na, z bagażem?
No ale jak? My to pojedziemy, to nie ma kłopotu.
No właśnie o tym mówię.
Dobra. Okej.
Uh, I can uh, take your bike, okay?
Thank you. A to może ten, tak? Który ten? Ten weźmiesz, kolego? No bo jak inny? O, tylko wiesz co, z drugiej strony to o, tak to nie rób, bo to jest tutaj kolego mój komputer. No dobra. Mhm. Jak tam siedzisz z tyłu? Dobra. No to poczekaj, czy mi się to nagrywa? Nagrywa. Czy tutaj się mi to nagrywa? Nagrywa. Siedzę z tyłu, siedzę. Dobra, to jedziemy.
Really?
Okej, ready, ready. Ready, steady, <laughs> go. Pan tutaj, oj, oj, oj.
To jedziemy. Jedziemy daleko, jedziemy, jedziemy. Tutaj będziemy jechali jakieś dwadzieścia minut chyba najprawdopodobniej. E, także... O, gdzie tam pojechała moja Martynka? Pojechała, pojechała. Dobrze by było, gdybyśmy ją dopędzili, to byśmy coś nagrali przy okazji. Powiem wam, że moje sto kilo, do tego jeszcze <laughs> plecak dycha, to tutaj kierowca jest zdziwiony. Pan tutaj zabrał mój plecaczek z przodu, mam nadzieję, że tam go pilnuje, bo tam jest mój komputer. Co prawda już troszkę coś wysiada ostatnio, nie obrabia filmów trzysta sześćdziesiąt, szkoda. Pomyślę sobie, jakie fajne filmy by wyszły z tego miejsca. No ale zobaczymy, zobaczymy, co da się zrobić. Może akurat kawałek, kilkuminutowy filmik obrobimy stąd na takie trzy cztery minuty, żeby można było obejrzeć film trzysta sześćdziesiąt stopni. No one są moim zdaniem najlepsze do pokazywania takiej perspektywy, no bo wtedy jest taka sytuacja, że wszyscy wszystko widzą, nie? No i patrzę, nie ma turystów w ogóle, ty. Tak, będziemy dalej jechać, to my wrócimy z powrotem do Ho Chi Minh. Kolego.
Chyba gdzieś tu będziemy skręcać, bo dziewczyny już pojechały w lewo. No właśnie. O, proszę bardzo. Taką miejscówę tu wjeżdżamy. No teraz będzie ciekawie. A żeśmy taką drogą jeździli na Bali. Nie wiem, czy oglądaliście film, jak żeśmy jeździli właśnie po polu różowym. O kurde. <laughs> Dobre, dobre. Nie wiem, czy trzeba jechać na prędkości, czy nie na prędkości, żeby właśnie się nie wpierniczyć. Ło, liść, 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 liść. Opa. Dobra, to moment, moment. Opa, opa, co zejdę, czekaj. Gdzieś jest. Okej, okej, okej. Kolega robi przejazd. Okej. Ojoj. <laughs> Lau. No to powiem wam, że po pijaku tutaj motorkiem nie pojeździsz. Jakby ktoś miał taką tendencję, a to chyba po prawej stronie już widać nasze domki. Chyba tu pan skręca w prawo. Tak jest. I do bramy. I jesteśmy na miejscu. <laughs> Martynka sobie zażyczyła, poprosiła o kokosa. Zobaczcie. No i pani tutaj ciach, ciach, ciach i łap. Elegancko złapany. jeden zero. jeden zero. Proszę bardzo. Dobre, dobre, co? Prosto świeżutki, nie ma to, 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 tamto.
Prosto z drzewa.
Drzewa?
Drzewa.
Pan powiedział, że sprzątają na razie, nie? Nasz? No dobra, to oni niech sprzątają. A my sobie zobaczymy, jak to wszystko tu wygląda. To jest w takich okolicznościach przyrody. No, troszkę widzieliście sami, jak tu się wjeżdża. No, <laughs> troszkę się strach bać, co? W nocy po pijaku nie pojeździsz. Ale miejscówka moim zdaniem pierwszy sort. No właśnie. Pani tutaj gdzieś mówi, że sprzątają nasz pokój. Jak posprzątają, to będzie gotowy. No to dobra, to jak posprzątają, to będzie gotowy. To nam coś powiedzą. Mam nadzieję, że tu w nocy tylko nie przychodzi coś i <laughs> nie próbuje zjadać <laughs> współspaczy. No bo to by było trochę głupio, co? Tak jakby przyszło i cię zjadło. Martynka, jak myślisz? Mam nadzieję, że to nie przychodzi nic i cię nie zjada w nocy, co? Z tej wody? <laughs>
Zobaczymy. Mamy tutaj cztery noce, więc zobaczymy.
No. Dobra.
Pani kierowniczka tam już robi zamieszanie. Ja wam tutaj teraz pokażę, jak wygląda nasze nowe uzdrowisko. Uzdrowisko nie Świnoujście, a uzdrowisko jak? Jak się nazywa? Ben Tre. Zobaczcie, wita nas tutaj taka mała ćma. <laughs> Trzeba ją wypędzić stąd.
Mhm.
Ćma nas wita i taką mamy, takie mamy tutaj ten, takie mamy tutaj lokum. Takie mamy tutaj lokum, klima elegancko chodzi, bo jest chłodno. Do tego tutaj światło awaryjne, prawo, lewo. Poczekajcie, to jest prawo, lewo światło awaryjne, czy to są... O, jakie lampki, koleżanko.
O,
Nie, no tu się dzieje. I mamy prądu wreszcie dużo. Hamaczek, tak jest, żeby sobie poleżeć.
można sobie go wystawić na taras.
Dokładnie.
Jeden czy drugi, bo mamy dwa.
Dokładnie, bo tutaj zobaczcie, łazieneczka, łazieneczka, łazieneczka. Malutka, skromniutka, z dziurą w suficie.
Azjatyckim prysznicem.
Taki podgrzewacz wody jest. No i zobaczcie tutaj. Zobaczcie, tutaj mamy taki widok. Także zapraszam, koleżanko, tutaj. Niech wszyscy nas zobaczą, jak my tutaj wyglądamy. Niech nas tutaj wszyscy zobaczą, jakie my mamy tutaj warunki sypialniane. To powiem wam, że niezłe. Naprawdę niezłe. Całkiem fajnie to wygląda.
Dziko i o to nam chodziło, żeby naprawdę było, może nie dziko, brzydko to brzmi, egzotycznie.
Dziko, ale jest dziko i wiecie, co jest najważniejsze tutaj? Że mamy spokój, no bo jednak w tym Saigonie to się już tam <laughs> nie dało siedzieć. Troszkę głowa bolała, ale tylko jak się wychodziło, nie?
No, taka duża zmiana, nie?
Tak. Aż taka, aż głowa boli od ciszy.
Od ciszy, tak.
Dobra, to ja biorę sprzęt, rozpakowywuję komputer, tutaj widzę, że mamy nawet stolik, możemy to ogarnąć. Nie, no fajna miejscówka. Powiem Ci, że znalazłaś, kochanie, super miejscówkę. Udało Ci się. No i jedna ważna rzecz. Zobaczcie, że oni mają wszystkie otwarte szafy, dlatego żeby tutaj rzeczy nie pleśniały. Bo tutaj jest tak zrobione, żeby nic nie pleśniało.
Ale tak, wokoło jest pełno zieleni, pełno palm.
Ja wiesz, że ja myślałem, że to jest na zdjęciu, to to wygląda dwa razy gorzej niż na żywo.
Tak?
Tak.
Ale tutaj gospodarz też zadbał o zieleń w domku.
No właśnie.
Proszę bardzo, jeden kwiatek, drugi kwiatek.
Drugi kwiatek. Nie, ale wiesz co, jak ja zobaczyłem te zdjęcia, mówię tylko, co nas tu wziąć? Ludzie, przecież ona będzie niezadowolona. <laughs> Ale widzę, że normalnie tutaj Liga Mistrzów. Naprawdę bardzo fajnie.
I jeszcze co jest ważne, koszt tego.
Tak? A no właśnie, ile popłacimy?
Słuchajcie, sześćdziesiąt osiem złotych i mamy w tym śniadanko.
Dobrze, a jak wygląda śniadanie, to pokażemy Wam jutro.
Prawdopodobnie à la carte, bo to dziś nawet czytałam.
Nawet?
No.
U, to super. Dobra, to na razie.
Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.